Szczęść Boże, ksiądz Rafał Zborowski z parafii Bożego Miłosierdzia we Lwowie na Ukrainie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym podziękować z tego miejsca tutaj we Wrocławiu wszystkim wrocławianom, wszystkim ludziom dobrej woli, którzy od tylu miesięcy angażują się w pomoc dla Ukrainy, w pomoc dla Ukraińców. Najpierw tam, gdzie dzieją się działania wojenne, gdzie trwa wojna, a również tutaj na miejscu dla wszystkich uchodźców, za te otwarte drzwi, otwarte serca, które z taką miłością przyjęły tych wszystkich ludzi, którzy przeszli bardzo trudne momenty, przeżyli bardzo dużo, doświadczyli ogromu nieszczęść i z pewnością tutaj mogą czuć się może nie tak w pełni jak u siebie w domu, bo zawsze swój dom, swój pokój jest czymś, czego nie da się zamienić, ale z pewnością nie spodziewali się tak ciepłego przyjęcia, jak zwłaszcza tutaj, jak słyszę od również i moich parafian, którzy gdzieś tutaj we Wrocławiu też się znajdują, też mieszkają. I pragnę podziękować za te akcje, które aktualnie się odbywają we Wrocławiu, za organizowaną pomoc, zbiórkę we wszystkich szkołach, Paczka dla Ukrainy, która jest organizowana, która jest gromadzona i która zostanie przekazana tutaj na Ukrainę, a z Lwowa popłynie wszędzie tam, gdzie tylko uda się dostarczyć, gdzie uda się dotrzeć z tymi paczkami, gdzie uda się w miarę bezpiecznie je przekazać. Pragnę również poprosić o dalsze wsparcie, poprosić o pomoc również w organizowaniu rzeczy potrzebnych do przetrwania tej zimy. Konkretnie to są ciepłe ubrania, odzież, rękawiczki, czapki, kurtki, może nawet i buty, jeżeli jest taka możliwość, ciepłe śpiwory. O to bardzo też prosi wojsko, które walczy, które gdzieś tam na pierwszej linii frontu nawet czasem śpi na karimatach, przykryty jakimś kawałkiem koca, bo brakuje tego, bo jeżeli było to jednak na działaniach wojennych jeden moment i traci się wszystko i trzeba się przemieścić, ewentualnie zostanie zniszczone. Dlatego nie uda się tak, żeby z jednym śpiworem mógł żołnierz przetrwać całą wojnę. Dlatego z takimi prośbami również przychodzą do nas przedstawiciele różnych jednostek wojskowych, prosząc właśnie o tego typu wsparcie, o ciepłą odzież, odzież termiczną, ale także wszyscy uchodźcy, których jest ponad 200 tysięcy na zachodniej Ukrainie. Oni także pragną w jakiś sposób przeżyć tę zimę, a czasem nie mają tej możliwości. Dlatego oprócz ciepłego ubrania, oprócz tej odzieży termicznej, również i prosimy nadal o żywność. Żywność, która jest długoterminowa, którą można przekazać, którą można rozdzielać wszystkim potrzebującym na wschodzie. Jeszcze raz serdecznie pragnę podziękować wszystkim, którzy tak mocno się angażują, którzy przez współpracę z Fundacją Świętej Jadwigi, Fundacją Dortmundzko-Wrocławsko-Lwowską, pomagają nieustannie, którzy oddają swój czas, swoje siły, swoje środki po to, by pomóc drugiemu człowiekowi. Za to w imieniu wszystkich tych, którzy otrzymują tę pomoc, pragnę z serca podziękować. Bóg zapłać. Mamy ten czas Adwentu, czas radosnego oczekiwania na przyjście Zbawiciela. Ten czas my na Ukrainie przeżywamy trochę inaczej niż do tej pory. Trochę inaczej wygląda każdy dzień, trochę inaczej wygląda spotkanie z dziećmi, z młodzieżą. Trochę inaczej musimy się zachowywać, jednak pragniemy, czekamy tych świąt, oczekujemy narodzenia Zbawiciela, oczekujemy Bożego Narodzenia, oczekujemy tego czasu, który jest takim czasem rodziny, bliskości człowieka, otwartości na drugiego, otwartości na przybysza, na tę osobę, na tego gościa, który przychodzi nieznany, ale może czuć się jak u siebie, który jest przyjęty. Właśnie te święta będą też i tak przeżywane tutaj. Gościcie w swoich domach różnych ludzi, rodziny, uchodźców. Właśnie tego gościa, który był niezapowiedziany, którego nie znaliście wcześniej. I pragnę, aby te święta były dla wszystkich czasem pokoju, żeby pomimo tych trudnych chwil, tych trudnych wydarzeń, jakie się dzieją, był ten pokój, była ta radość, była ta miłość, przykryła wszystko to, co złe, żeby chociaż na chwilę móc właśnie zasiąść, usiąść z drugim człowiekiem i cieszyć się tym, że jesteśmy razem. Cieszyć się tą wspólnotą, która powstaje i tymi więziami, jakie pomimo granic, pomimo odległości, pomimo różnic języka czy mentalności, nie przeszkadzają w tym, aby być ze sobą, aby siebie rozumieć, aby ze sobą być, aby być bliżej Pana Boga, aby ta miłość Boża w naszych sercach się jeszcze pogłębiła, aby on zagościła na każdy dzień. Tego życzę Wam wszystkim. Szczęść Boże.